Wyruszam do Sapporo. Kierunek Sapporo, lecę na Hokkaido. Tam spędzę kilka dni. Dzień dobry, witam Was serdecznie z Sapporo. Zimno, 2 stopnie na plusie, a jest 8 dzień kwietnia. Tutaj na Hokkaido, bo jestem na wyspie Hokkaido, zima jest dłuższa niż w innych częściach Japonii. Po co przybyłem na Hokkaido, na wyspę, którego powierzchnia wynosi 83 tysiące kilometrów kwadratowych? Ano dlatego, żeby poszukać Ainów, plemienia Ainów. O nich opowiem później. A teraz jestem w Sapporo, mieście, które znane jest przede wszystkim dla nas z ogromnego sukcesu z 1972 roku, kiedy to Sapporo organizowało Igrzyska Olimpijskie Zimowe, a pan Wojciech Fortuna zdobył złoty medal dla naszej reprezentacji. Przecież to był pierwszy medal dla Polski w Igrzyskach Zimowych. W Sapporo również były organizowane Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, odbywają się tutaj różnego rodzaju imprezy związane z narciarstwem klasycznym. Przecież z Hokkaido pochodzi Noriaki Kasai, obecnie jeden z najbardziej znanych Japończyków, skoczków japońskich. Pokażę Wam Sapporo, główne miasto Hokkaido, w którym mieszka w Sapporo mieszka około 2 milionów ludzi. Sapporo jest znane też z browaru i browar też będę chciał odwiedzić, będę chciał zobaczyć, a myślę, że dzień rozpocznę od wizyty na skoczni narciarskiej. Albo może nie zacznę od skoczni, bo jest jeszcze wjazd na platformę widokową zamknięty, bo teraz w sezonie jeszcze zimowym, bo tu jest jeszcze zima. Od 9 rano otwierany jest, to sprawdziłem w międzyczasie na internecie, więc jeszcze trochę pospaceruję po tym mieście i może coś uda mi się ciekawego wyhaczyć. W centralnej części Sapporo jest park Odori. Może nie duży park, ale on ciągnie się na przestrzeni 1,5 kilometra. I to właśnie w nim odbywa się bardzo znana impreza w Japonii, Festiwal Śniegu. Cykliczna impreza od 1950 roku. Co roku w okolicach 10 lutego rzeźbiarze formują różne ciekawe formy z lodu. Trwa on niestety tylko tydzień, ale jest jednym z magnesem przyciągającym turystów japońskich, bo głównie tutaj turyści japońscy przyjeżdżają, ciężko tu znaleźć obcokrajowców.
Turystów do tego miasta, do tego miejsca. Drugim właściwie, można powiedzieć, pierwszym magnesem, który przyciąga tutaj turystów, to jest oczywiście możliwość uprawiania sportów zimowych, dlatego że w okolicy Sapporo znajdują się dobre warunki właśnie do uprawiania wymienionych przeze mnie czynności. A tutaj widzimy, tak właśnie wygląda budynek dawnego ratusza, który teraz widzimy, że przechodzi remont. To jest chyba, nie wiem czy nie jedyny zabytek Sapporo. On został wybudowany, a jeszcze browar też jest zabytkiem, tak. On został, ten budynek wybudowany bodajże na początku wieku XX. Czemu tu więcej nie ma zabytków? Ano dlatego, że miasto nie jest stare. To znaczy, okej, mieszka tu około 2 milionów ludzi, ale nie jest stare, dlatego że prawa miejskie otrzymuje w latach 20. XX wieku, a wcześniej to po prostu była jedna wielka wieś. Skąd się wzięło to, że tak szybko miasto się powiększyło? No między innymi dlatego, że Japonia prowadziła politykę zasiedlania wyspy Hokkaido, żeby wyprzeć Ainów. A tu mamy jeszcze kolejny budynek jakiś zabytkowy, jakiś. To jest budynek tak zwanej teraz wieży zegarowej, ale tutaj też mieściły się władze miasta. A budynek jest z roku z 1870 i jak widzimy, jest konstrukcji drewnianej. Jezu, jak zimno, a teraz jest chyba tutaj muzeum. Zobaczcie, te hałdy śniegu tutaj leżą. Naprawdę nie na darmo, bo odczuwalne jest poniżej 0 stopni. Jednym z symboli miasta jest ta wieża telewizyjna, która została wbudowana w 1957 roku, a ma wysokość 147 metrów. Znajduje się tam na wysokości 90 metrów platforma widokowa. 11 lutego 1972 roku, można powiedzieć prawie na belce startowej, ale wtedy tu zawodnicy wręcz skakali na skocznie. Tutaj właśnie na tej skoczni Okurayama leci Wojciech Fortuna, 19-letni skoczek, który najpierw skoczył 111 metrów, a w drugiej serii 87,5 metra i zdobywa pierwszy złoty olimpijski medal dla reprezentacji Polski. Miało to miejsce w tym miejscu. Rekord skoczni obecnie wynosi 148,5 metra i niejaki Kamil Stoch w 2019 roku tyle skoczył. O, tutaj jest taki sklepik, muzeum, a do muzeum nie chce mi się wchodzić, ja idę tylko do tego, żeby wjechać tam na górę. 1000 jenów kosztuje, czyli jakieś 6 dolarów, 6-7 dolarów. No fajnie to tutaj wygląda. Kolejka wjeżdża jakieś 5 minutek i z tego co wiem, bardzo ładna panorama rozpościera się na miasto. Wracając do Wojciecha Fortuny, no to niestety po Igrzyskach Olimpijskich w Sapporo pojawiły się pewne rysy na jego karierze, w jego życiu. Alkohol bardzo mocno go zgubił. On sam mówi, że jakby mógł, to by rozbił tą pierwszą butelkę wódki, którą wypił po olimpiadzie w Sapporo. Przeniósł się z Zakopanego pod Augustów i mieszka tam do dnia Dzisiejszego. O, pomiary kończą się na 145, na Kamil Stoch, przypomnę, 148,5 metra skoczył, a 111 Wojciecha Fortuny jest tam. Pyk. Jestem na górze, tu mamy maskotki z Igrzysk Olimpijskich. Punkt K 123 metry i fantastyczny widok. Fantastyczny widok na miasto. Ależ są odważni ci skoczkowie, naprawdę to jest coś niebywałego. Piękna dzisiaj jest widoczność. No i teraz widać, że w Sapporo mieszka 2 miliony ludzi. Śliczne miejsce. Jak jest pogoda, rewelacja. No, Noriaki Kasai jest z Hokkaido, Ryoyu Kobayashi, nie wiem czy też, ale to on obecnie jest najbardziej znanym skoczkiem japońskim. Tutaj na górze jest też taka platforma, gdzie są opisane poszczególne góry, które można podziwiać z nad tej skoczni. Więc może skocznia jak skocznia, ale jest świetny widok z góry. I wracam do miasta. Zobaczę jeszcze coś ciekawego w mieście i wyjeżdżam z Sapporo. Tutaj jest dosyć ciekawa świątynia. O, jak kwitną wiśnie, to nawet można zobaczyć. Najbardziej znana świątynia w Sapporo. Prowadzi przez taki ładny las, chyba cedrowy. Czyli tradycyjne miejsce do obmycia przed wejściem do świątyni shintoistycznej i główne pomieszczenie. Pięknie wygląda. Czy generalnie w ogóle miejsca, gdzie nie ma turystów, to myślę, że warte są oglądania i zobaczenia. Tutaj widzimy modlących się ludzi, a więc najpierw wrzucają pieniążka, kłaniają się i klaszczą. To jest piękna świątynia, powiem wam szczerze, dlatego że tu nie ma tylu ludzi. A i tutaj mamy fajne rzeczy, zobaczcie, strzały. One są sprzedawane na Nowy Rok i mają Odpędzać złe duchy, bo generalnie Nowy Rok nie jest obchodzony przy fajerwerkach, tak jak w wielu miejscach świata, tylko ludzie przychodzą do świątyń, szczególnie świątyń szintoistycznych i tutaj się modlą. Są nawet transmisje w telewizji z takich właśnie wydarzeń. Natomiast te strzały mają odpędzać złe duchy na cały rok. A tutaj też takie ciekawe mamy jakby ala talizmany, amulety, które służą w zależności od przeznaczenia. Powiedzmy ten właśnie to jest przeznaczony dla tych, którzy prowadzą pojazdy, samochody. To jest taki odpowiednik jakby obrazka świętego Krzysztofa u nas. Są też tutaj talizmany dla pań, które mają wkrótce urodzić dziecko na przykład. I też taką fajną tradycją jest to, że nie kupuje się sobie tych talizmanów, tylko to musi być dar. No te karteczki to opowiadałem wam kiedyś, ja to tylko przypomnę, że tutaj przychodzi się po tak zwane wróżby. Jeżeli jest zła wróżba, to zawiesza się tutaj i zostawia, jak jest dobra, zabiera się ze sobą. Natomiast tutaj te drewniane tabliczki tutaj zostawiają najczęściej uczniowie, którzy proszą o dostanie się na przykład na studia, o dobre oceny i tak dalej. O! A tutaj mamy też jakąś chyba uroczystość. Małe dziecko, dlatego że tak jak u nas się przynosi dzieci do chrztu, to tutaj dziecko, które kończy 30 dni, 100 dni, przynosi się tutaj do świątyni szintoistycznej i też jak 3 lata kończy, 5 lat, 7 chyba, jak dobrze pamiętam, i ubiera się w kimona. W Sapporo są takie właśnie targi. Ciła, o. Można popróbować kraby. Fajnie wygląda na świeżo i świeżo można wyłowić sobie kraba i go zjeść. Sapporo znane jest z owoców morza, z krabów, z makreli, łososia, ostryg, różne rodzaje kraba. Mamy też, zobaczcie, szparagi. Konnichiwa. Arigato gozaimasu, arigato. Kawior też jest. Ten kawior tutaj nie jest drogi. Konnichiwa. A fajnie ułożone są te kraby i makrele wędzone po lewej stronie.
Dobre sushi tutaj jest. To jest tak zwany targ centralny. Jest w okolicy ta część tak zwana hurtowa, ale tam taka postronna osoba nie może przebywać. Tutaj macie różne sushi, sashimi, krewetki i kawior. Kawior nawet, zobaczcie, nie jest drogi, bo mamy za 4280 za taką pakę kawioru, czyli to jest, dzielimy to na 150. Tutaj chyba przekąszę jakieś sushi. Ładne krewetki i mamy king craba, czyli tego największego kraba, 20 tysięcy, 21 600 za kilogram. Jest potężny. To zamówiłem sashimi z tuńczyka. Bardzo, bardzo smaczne. Z tyłu za mną wcinają kraba. Z czego najbardziej znane jest Sapporo? Z browaru Sapporo. Browar, który jest eksportowany również do Europy i w naszym kraju. Czasami można właśnie w Lidlu kupić browar Sapporo i tu jest właśnie główna siedziba tego browaru. Browaru, który został założony w 1876 roku, jak dobrze pamiętam, z technologia produkcji z Niemiec. I tutaj można zobaczyć ten browar i podegustować. O, tutaj mamy właśnie wejście do browaru. Wejście do muzeum jest bezpłatne. Tutaj można zobaczyć te wielkie kadzie. Teraz już tutaj piwo nie jest produkowane, ono jest rozlewane w 5 różnych miejscach w Japonii, ale również i w Kanadzie i Stanach Zjednoczonych. Tutaj właśnie mamy taką wystawę. Tu mamy założyciela tego browaru, a 1875 rok, pierwsze piwo. I właśnie przed tym budynkiem widzimy różne beczki, jak również i zobaczcie butelki o markach, jak się zmieniały etykiety piwa Sapporo i nawet kobiety to piwo reklamowały. No i po zwiedzaniu krótkim tego muzeum można pokosztować piwa. A taka degustacja kosztuje 1000 jenów, czyli jakieś 6 dolarów. No i można popróbować trzech rodzajów piwa. Black Label, Classic i jakieś Kaitakushi Beer. Zdrówko! Każde smakuje podobnie, jest bardzo fajne.
A na końcu, wiadomo, sklep, gdzie można zakupić szklanki, takie nawet historyczne, widzimy, te pierwsze, które były używane. No i różne odmiany piwa, nawet takie, zobaczcie, malutkie piwo i piwo w butelkach, bo tak w sklepach to ciężko dostać piwo w butelkach. I kapsle są. Szkoda tylko, że nie z napisem Sapporo, ale są. I jeszcze na koniec dnia wybrałem się na tak zwany nocny spacer po centrum Sapporo. Zwróćmy uwagę na to, że nie ma w ogóle turystów. I to mi się bardzo podoba w tym mieście, że nie widzę tutaj nigdzie turystów. Wszyscy są skośni, a więc wszystko jest dosyć oryginalne. I tutaj w tym przypadku powiem wam, że ciężej jest się dogadywać po angielsku. O proszę, jaki fajny idzie. <laughs> Ciężej jest dogadywać się po angielsku. O, widzę pierwszego turysty chyba. No, o, jednak jest jakiś tam turysta. Ciężej dogadywać się jest po angielsku i nie tak dużo jest napisów anglojęzycznych. Więc, o, i są, widzicie, takie kluby nocne też. To też zaraz gdzieś tam wam pokażę. Tutaj w centrum Sapporo jest taka znana miejscówka Ganson Ramen Yokocho. To jest taka uliczka, gdzie są same knajpki z ramenem, tą słynną zupą. I tutaj Sapporo Ramen Haruka to jest najbardziej znana. Tutaj jest kolejka. Miejsc jest tylko na 8 osób, ale można zjeść najlepszego ramena w Sapporo. No i są właśnie po prawej, po lewej stronie różne te restauracje. Ja chyba sobie pójdę do tej najbardziej znanej. Taki ramen kosztuje 1000 około jenów, jakieś 6 dolarów. Zobaczcie, w takich niektórych restauracjach arigato jest tylko miejsc na 8 osób. I to jest najlepszy ramen Sapporo. To mam ramena w wersji miso. Ojejku, rewelacyjny, pyszniutki. Smacznego, dziękuję.
Rewelacyjny ramen. Kolejka jest jeszcze większa niż była. No ja czekałem na wejście jakieś 20 minut, ale uważam, że naprawdę warto. Hokkaido i Sapporo jest znane z fantastycznych krabów. Tutaj mamy wiele różnych krabów. Tu możecie zobaczyć, jakie są ceny za te wszystkie dania. Dzielicie to na 150 i macie w dolarach, a więc te 19 tysięcy, no 29 z podatkiem to jest jakieś 120-130 dolarów, ale są też i tańsze. No, zimą jak Morze Ochockie zamarza przy Hokkaido, to rybacy psioczą, nie mają możliwości różnych połowów, ale krab rzeczywiście tutaj ponoć jest wyśmienity. <clears throat> Każdy widzi chyba, co to jest. Tu jak się chodzi, to jest właśnie takie informacje. Tutaj są takie information center, gdzie można znaleźć <clears throat> tego typu uciechy. I ceny są też podane. Arigato gozaimasu. Ciekawie wygląda. Tu pani zaprasza, tak, też. A, oczywiście nie wolno tak kamerować. <clears throat> Tu mamy następne centrum informacji. No sporo tutaj tego w Sapporo widzę, że jest. Powiedzmy ciekawostka, niech zostanie to jako ciekawostka. No, ciekawy spacer wieczorem po Sapporo, dosyć fajne miejsce. A tu jeszcze po lewej stronie też jest taka restauracja, bo Sapporo jest znane z jagnięciny. Ta jagnięcina jest importowana z Australii, z Nowej Zelandii. Są też owieczki na Hokkaido, ale one nie mają prawie co tutaj jeść i one są takie malutkie. A tutaj jest restauracja, która serwuje właśnie jagnięcinę. Dżingis Khan to danie nazywa się. I jak będziecie w Sapporo, to ewentualnie też polecam. To jest akurat miejsce polecane przez TripAdvisora jako najlepsza restauracja z jagnięciną. Ja już ramen jadłem, ale wejdę do środka, może uda się nakręcić jakąś tam szybką migawkę. O, to jest taka typowa restauracja, gdzie je się Dżingis Khana, jagnięcinę, bo z tego znane jest właśnie Sapporo. I zobaczcie, trzeba zdjąć buty. I to tak wygląda. I tyle, jeśli chodzi o spacer po Sapporo i tak jak Sapporo wygląda. Fajne miasteczko, w którym mieszka około 2 milionów osób, żeby zatrzymać się chociaż na jeden dzień. Jadę teraz do innej części Hokkaido, do parku, jednego z 6 parków narodowych na tej wyspie.